Scam. To zależy, bo oczywiście kupione chwilę przed maturą kursy nie napiszą nam matury jakoś bardzo dobrze, ale też dobre kursy i korepetycje, w które włożymy sporo pracy, mogą sprawić, że się w sumie dostaniemy tam, gdzie chcemy. Ale to w sumie nie odpowiada nam na pytanie, czy akurat w twojej sytuacji kursy czy korepetycje to będzie strata pieniędzy, więc tego właśnie dowiesz się z tego filmu. Do tego podzielę się z wami moim sposobem, jak płacąc jak najmniej za korepetycje, wynieść z nich najwięcej, bo w sumie sam tego użyłem, zdając maturę. Zacznijmy od odpowiedzenia na pierwsze istotne pytanie, że w sumie do matury, jak i do każdego innego egzaminu możemy się przygotować za darmo, więc czy warto za cokolwiek płacić? Moim zdaniem to kompletnie zależy od sytuacji, bo jeśli jesteśmy osobą, która się uczy na bieżąco w szkole, ma dobre oceny, do tego w tej szkole od ciebie wymagają tak na poziomie maturalnym, nie tylko, że wypiszesz im fakty z podręcznika i faktycznie jesteś w stanie wziąć arkusz i rozwiązywać zadania, wziąć zadania z danego działu i rozwiązywać zadania, te zadania ci dobrze wychodzą, do tego nie masz zaległości, masz trochę więcej czasu, żeby dane aspekty rozpracować z pomocą internetu albo samemu przesiedzieć nad książką, niż ktoś przychodzi i ci tłumaczy. Ale za to jeśli jesteś w odwrotnej sytuacji, że nie masz w sumie czasu, żeby te wszystkie rzeczy rozpracowywać samemu, bo w sumie masz zaległości, w sumie to nie do końca ogarniasz maturalnie, a w twojej szkole albo mniej wymagają, albo troszeczkę luźno podchodzisz do tego, co szkoła od ciebie wymaga, no to wtedy można rozważyć jakąś płatną opcję, bo jeśli jeszcze do tego masz wysokie oczekiwania wobec siebie, masz zaległości, masz mało czasu i masz szkołę, która nie za bardzo cię w tym popchnie, to wtedy samemu jest to bardzo ciężko zrobić, szczególnie jak jeszcze dołożymy sobie więcej niż jedno rozszerzenie i tak dalej. Więc jeśli wydaje ci się, że jesteś bardziej w tej drugiej sytuacji niż w pierwszej, to można rozważyć korepetycje. Niestety z mojego doświadczenia więcej osób jest w tej drugiej sytuacji, ale ja też byłem w tej drugiej sytuacji, więc jakby ogarniemy to wszystko na spokojnie. Więc już zaczynamy rozważać opcję korepetycji, ale jedna bardzo ważna rzecz do zaadresowania. Najlepiej wziąć korepetycję jak najwcześniej, co jest całkiem logiczne, i też korepetycje nie napiszą za ciebie matury. Niezależnie czy byś płacił 150 za godzinę, to nie napiszą za ciebie matury. Jednak poza tymi wszystkimi usługami, które nie są skamem do matury, trzeba zauważyć, że jest dużo takiej ekonomii strachu, że tam szczególnie przed samą maturą, dlatego nagrywam ten film w lato, żeby nie było, że ja tak robię. Bardzo jest akcentowane to, że matura będzie trudna, że nikt nie zda i tak dalej, i tak dalej. I później na koniec tego TikToka ci mówią, ale jeśli kupisz to, to będzie wybitnie. Wiecie, o co chodzi. To jest też istotny element, żeby nie wziąć i się nie nabrać na takie coś, bo jakby zastanów się, jesteś miesiąc przed maturą, żadna rzecz jakby ci nie pomoże, jeśli się nie uczyłeś. Więc jak już sobie powiedzieliśmy, jakich produktów unikać i czy w ogóle są potrzebne ci korepetycje, to zastanówmy się, jak z tych korepetycji wyciągnąć najwięcej i jak sprawdzić, czy ten korepetytor ogarnia rzeczywistość. Bo jeśli jesteś osobą, która nic nie umie do matury, to będziesz kupować wszystko, co ci powiedzą na tych korepetycjach. No bo jakby nie masz jak tego sprawdzić, czy mówi dobrze. Więc skoro to jest twoja przyszłość i twoja całkiem istotna sprawa i całkiem duża inwestycja twoja albo twoich rodziców to można by zweryfikować tego gościa. Jest kilka rzeczy, które są taką mocną zieloną flagą, jeśli ktoś do ciebie przychodzi. To, że na przykład na pierwszych zajęciach ci omawia plan, pokazuje, że będziemy robić to, to, to i to. I jak przynosi ci jeszcze na przykład wymagania maturalne. To jest bardzo zielona flaga, bo ci pokazuje, dobra, dzisiaj na zajęciach zrobiliśmy to, to i to. Okej, przeczytaj sobie to, to i to i zrób to, to i to. Kolejną jeszcze taką mocną zieloną flagą jest to, jak ktoś stawia bardzo duży nacisk na te trudne zadania, na te trudne zadania maturalne, bo to nie jest problem przyjść na półtorej godziny, poczytać podręcznik na głos, dać zadania z końca podręcznika, bo to jakby możesz zrobić samemu. Tu chodzi o to, o te rzeczy, których nie jesteś w stanie zrobić samemu. Jak jeszcze nie jesteśmy pewni tego programu na kursach albo na korepetycjach, to możemy sobie sprawdzić, czy ci, którzy do nas mówią, mówią nam wszystko, co potrzebujemy, czy nie dodają trochę za dużo i czy kładą nacisk na to, co trzeba. Na pewno możecie sobie wydrukować wymagania maturalne, to jest całkiem istotne. Jak wydrukujecie sobie wymagania maturalne, przerobicie sobie z jakimś korepetytorem jakiś dział i patrzycie, okej, przerobiliśmy to, to i w sumie patrzycie, czy przerobiliście wszystko, czy gość ci niczego nie pominął, bo jak ci pominął, no to może nie jest najlepszym korepetytorem do przygotowań do matury, ale też zapytaj się go, ej, a to zrobimy? To jest istotne. No bo on ci może powiedzieć, nie, to bardziej pasuje do następnego działu, wiecie, o co chodzi. Też nie mówmy, jakby zamieńmy z gościem słowo, zanim stwierdzimy, że nie umie uczyć. Drugą rzeczą, która się częściej zdarza nauczycielom jako korepetytorom, że na tych kursach, gdzie tam stoi nauczyciel, jest tam 30 osób przed nim, to wygląda tak, że w sumie jest czytany podręcznik, że w sumie jest dużo materiału dookoła, a dodawanie materiału dla kogoś, kto jakby musi nadrobić na przykład 3 lata, 4 w jeden rok, jest trochę złą rzeczą. I też stawianie mocnych akcentów na tematy, które nie są istotne maturalnie, też jest złą rzeczą. W sensie to jest porównywalnie zła rzecz, jak nie powiedzenie komuś o czymś. To jest porównywalnie zła rzecz, bo uczeń ma ograniczoną ilość czasu. W sensie nie wyrobi się, jeśli zarzucimy go tysiącem niepotrzebnych rzeczy. I to zakładam, że zajęłoby ci pół godziny researchu, jakby sprawdzenie, jakie zadania pojawiają się najczęściej, z jakich działów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest całkiem dobra rzecz, żeby sobie poświęcić pół godziny na to, żeby cały następny twój rok miał jakby, żeby przez cały następny rok uczenia się mieć z tyłu głowy, okej, ten temat jest ważniejszy od tego, w tym temacie muszę umieć to. Wiecie, o co chodzi, takie przejrzenie sobie tego, możesz dzięki temu też sprawdzić, czy twój korepetytor kładzie nacisk na te rzeczy, które są istotne. I to są w sumie te rzeczy jako uczeń, które możesz zrobić, żeby zobaczyć, czy gość, którego wybrałeś, ogarnia. Ostatnią rzeczą, która w sumie sprawia, że możesz ograniczyć ilość spotkań z korepetytorem, bo w sumie płacisz mu za godzinę, do tak trzykrotnie, jest to, że zajęcia wyglądają w ten sposób, u mnie to przynajmniej tak wyglądało, że korepetytor tłumaczył mi materiał, samą w sobie teorię i nie było tak, że siedzimy i rozwiązujemy razem zadania, bo sporą część korepetycji Uczeń siedzi i korepetytor patrzy, jak gość rozwiązuje zadania, co jakby może mieć swoje plusy, bo widzimy tok rozumowania, jak korepetytor widzisz tok rozumowania ucznia, ale to też jest trochę strata czasu, moim zdaniem. Moje zajęcia wyglądały w ten sposób, że była mi tłumaczona teoria i ja miałem listę zadań, bo ja robiłem bardzo dużo zadań, jak się uczyłem, bo to jest w sumie najlepszy sposób, żeby dobrze pisać maturę, to robić dużo zadań. To miałem wypisane po prostu numery zadań, których nie ogarniam. Przychodził korepetytor, dawał mi teorię, ja mu pokazywałem, tego nie ogarniam i on mi pokazywał, dlatego tego nie ogarniasz. A ja mówię, okej. I przechodziliśmy tak przez, nie wiem, 10-15 zadań. I to są rzeczy, od których ten korepetytor jest. Nie jest od tego, żeby patrzeć, czy umiesz to zrobić. Jakby możecie sobie usiąść i zrobić kilka pierwszych zadań z danego działu, żeby się nauczyć sposobu i metodyki. To jest ok, to jest w sumie świetne. Ale takie siedzenie razem i robienie zadań, jakby jak chcesz towarzystwo, to zadzwoń do ziomka, do koleżanki. Whatever. Odnośnie kursów, bo większość rzeczy mówiłem o korepetycjach, bo korepetycje są trochę bliższe mojemu sercu. Jeśli chodzi o kursy, musimy zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, czy to jest kurs typu 30 uczniów, jeden nauczyciel, czy 5 uczniów, jeden nauczyciel. Bo jeśli jesteście osobą dosyć cichą i trochę nie wybijającą się do przodu, to też to nie będzie trochę wam ciężko, jak jest 30 osób, się wybić przed wszystkich i się jakby się pytać. Wiecie, o co chodzi, być tym gościem w pierwszej ławce, który podnosi rękę co 30 sekund. I w sumie ucząc się do matury, musisz być tym gościem w pierwszej ławce, który podnosi rękę co 30 sekund, musisz być tym irytującym gościem, bo jak czegoś nie ogarniasz na zajęciach, to tego samego nie będziesz ogarniać w maju. I tyle. I po to jest ten kurs, żeby się dopytać. I jakby 30-osobowy kurs nie wyklucza tego, że będziesz rozumieć. Po prostu dobrą oznaką na tym kursie jest to, że twój tam wykładowca na przykład ci daje adres mailowy i możesz mu wysłać zadanie i powiedzieć, że nie ogarniasz, co jest w sumie świetne. Słyszałem o takich rozwiązaniach. Albo też, że gość po prostu, ten wykładowca zostaje takie z pół godziny po, żeby odpowiedzieć wszystkim na wątpliwości, bo gdy jest 30 osób i wszyscy zaczną zadawać pytania, to się nie wyrobicie. Oczywiście w wariancie pięcioosobowym, 5 osób na jednego wykładowcę, to jest dużo wygodniej i też musisz zwrócić uwagę, wybierając kurs, czy to jest ten wariant, czy to jest tamten wariant. Teraz jeszcze, czy bym wybrał kursy, czy korepetycje, to zależy od kieszeni. Ja bym wolał mieć korepetycje, bo dla mnie zajęcie 1 na 1, nawet jeśli byłyby rzadsze, wolałbym to raz na 2 tygodnie po półtorej godziny, niż chodzić na kursy 4 godziny w weekend, bo ja dużo więcej bym z tego wyniósł i prawdopodobnie cena byłaby podobna. Ale to musicie sami dla siebie zdecydować, sami wiecie, jak wiedzę najlepiej przyswajacie. Niektórzy jak się pojawiają w 30-osobowej sali, to siadają w ostatniej ławce i idą spać.
To byłem ja. <laughs> Więc kursy nie są aż tak dobrym rozwiązaniem dla mnie, a korepetycje są dla mnie rozwiązaniem, więc musicie sobie wybrać własną opcję. Podsumowując cały ten film, podsumowując to wszystko, nie uważam, żeby korepetycje albo kursy były skamem. Skamem są raczej korepetycje i kursy i wszystkie produkty, które ci wciskają chwilę przed maturą, że kupując to, zdasz wszystko, bo jeśli ktoś ci na przykład teraz i jeszcze przez parę miesięcy mówi, że no jak przyjdziesz tu, będziesz regularnie się uczył, to zdasz. Jakby to nie jest dobry tekst reklamowy, ale samo to, że ktoś nie sprzedaje kursu miesiąc przed maturą, jest całkiem dobrą techniką. Jest jakby pokazuje, że trochę cię obchodzi los tych ludzi, którzy to kupują.